Dzień dobry, w niedzielę dziewiątego czerwca mamy dzisiaj otwarcie peronów jeden, dwa oraz trzy. Zapraszam. Kieruję się w stronę nowo otwartych peronów, ale modernizacja stacji Warszawa Zachodnia dzisiaj się nie zakończyła. Jak sami widzicie, mamy rusztowania. Dzisiaj zostały oddane jedynie wszystkie perony i to nie w pełni, ale o tym za chwilę. To budynek hali dworcowej, który wciąż czeka na oddanie. Tu mamy składy specjalne, wagony Budimexu. Pojedziemy windą na kładkę. Na tor dwudziesty pierwszy przy peronie trzecim wjeżdża pociąg osobowy do Łowicza Głównego. Także jak widzicie, perony trzy oraz dwa są już otwarte. W przeciwną stronę podstawia się pociąg osobowy do Siedlec. Flirt E R siedemdziesiąt pięć. A my możemy zobaczyć, że póki co przejście podziemne nie jest oddane do użytku. Podobnie ma się sprawa z windami. Tu będzie winda, która poprowadzi nas na peron numer trzy. A tu zostaną zamontowane dodatkowe tablice informacyjne. Schodzimy na peron numer trzy. Rusza pociąg do Łowicza, a ja po raz pierwszy schodzę po tych schodach. Punktualnie rusza pociąg do Siedlec.
A to tor dziesiąty przy peronie czwartym. Spacerujemy sobie teraz po peronie trzecim, który, jak widzicie, jeszcze nie wszędzie jest udostępniony. Perony podmiejskie numer dwa oraz trzy są krótsze od pozostałych peronów. Póki co jest tutaj czyściutko, ale w gablotach nie ma rozkładów jazdy. Ciekawe. Pomiędzy peronem trzecim a czwartym mamy tor międzyperonowy. I tak docieramy do wschodniego krańca peronu numer trzy. To pociąg z godziny piątej pięćdziesiąt siedem ze Skierniewic do Warszawy Wschodniej opuszcza tor przy peronie drugim, a pierwszy skład rozkładowy pojechał do Skierniewic o godzinie czwartej siedemnaście. Semafory, nówki sztuki, bardzo ładnie wyglądające nowe miedziane druty i jakiś skład służbowy. Pociąg służbowy, czyli taki, który nie zabiera pasażerów. Przejazd techniczny. I tu mamy stary skład E N pięćdziesiąt siedem A K M, który chwilkę postoi w oczekiwaniu na sygnał, bo na razie sygnał stój. Po drugiej stronie mamy w gablotach rozkłady jazdy ze stacjami przyjazdy i odjazdy. Alfabetycznie. Działają tablice elektroniczne. Tylko jeden pociąg jest opóźniony. Pociąg z Dęblina do Błonia. Ale to opóźnienie to całe pięć minut. Rusza skład służbowy, a my idziemy dalej. Tu powstaje winda prowadząca na peron numer dwa. I to samo na naszym peronie, szyb windowy.
Te tablice peronowe na razie nie działają. Zobaczmy, jak wygląda zejście do przejścia podziemnego. Tam na razie też nie wszystko jest gotowe. Mamy kolejny pojazd specjalny, tym razem na torze przy peronie trzecim. I mini depozyt podkładów. Perony zostały oddane do użytku, ale nie są jeszcze ukończone, podobnie jak cała stacja. W każdym razie ten czerwcowy termin został dotrzymany. A tu widzimy kolejny pociąg Kolei Mazowieckich z Łowicza do Warszawy Wschodniej. Bardzo ciekawy pojazd. Dzięki temu rozwiązaniu może jeździć po torach. Mała drabinka, tabliczka, oznaczenie peronu, toru i sektora. A w tej zachodniej części w gablocie mamy rozkłady jazdy z odjazdami. Kosze na śmieci, ławki. Docieramy do końca peronu numer trzy. Przed nami zakończenie toru i kozioł oporowy. Małe schodki. Ławki mamy w bliźniaczy sposób wykonane także na peronie numer dwa. Z tego co widzę, to została zachowana torowa numeracja. Wysięgnik w przejściu podziemnym, a obok nas skład do Grodziska Mazowieckiego. Pociąg z Siedlec. Wjeżdża Intercity Uznam kilka minut przed czasem. Nocny skład Intercity.
trzydzieści pięć W E zero zero jeden z pociągiem do Otwocka, linia S dziesięć. Przebudowa stacji rozpoczęła się w październiku dwa tysiące dwudziestego roku. W wyniku modernizacji na stacji pojawił się dodatkowy peron.
Prosimy zachować ostrożność.
Na stacji Warszawa Zachodnia do dyspozycji pasażerów jest dziewięć peronów, z czego osiem znajduje się tuż obok siebie, a peron dziewiąty znajduje się na linii obwodowej kilka minut drogi stąd. Tymczasem rusza Intercity Uznam punktualnie. Na końcu składu mamy wagony z miejscami do leżenia i wagon sypialny. Oto i one. Tablica informacyjna przy wyjściu z peronu numer trzy. Zobaczymy, jak wygląda peron numer dwa. Tu mamy metalowego Y, a tutaj betonowego. Tu kiedyś będzie winda, którą wjedziemy na peron numer dwa. Na razie pozostają nam do dyspozycji schody. A jak widzicie, co chwilkę przemyka jakiś pociąg, mimo że mamy niedzielę. Tak nas wita peron numer dwa. Wygrodzona część.
Do stacji
Tutaj także tablice peronowe jeszcze nie działają, ale proszę bardzo.
pociąg
To jest gość, którego nie było dość długo, czyli pociąg Warszawskiej Kolei Dojazdowej.
do stacji Świętokrzyskie dwanaście, trzynaście.
Rusza punktualnie. Najbardziej punktualna kolej w Polsce, czyli Warszawska Kolej Dojazdowa. Na razie po jednym torze. Skład udaje się do Śródmieścia,
Odjedzie z toru.
bo drugi tor będzie obok, ale na razie go jeszcze nie ma. Ruch odbywa się wahadłowo, mamy tymczasowy rozkład jazdy W K D obowiązujący do końca miesiąca.
Warszawa Śródmieście. Zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Tymczasowa winda,
Planowy odjazd pociągu o godzinie szóstej dwadzieścia.
ale ciekawostka, na peronie W K D działa tablica peronowa, jedna, bo druga nie.
Wjeżdża E N pięćdziesiąt siedem A L
Pociąg linii R dwa do stacji Mińsk Mazowiecki przez stację Warszawa Śródmieście, Warszawa Wschodnia wjedzie na tor dwudziesty drugi przy peronie drugim.
do stacji Mińsk Mazowiecki. Tutaj także działają tablice peronowe w części wschodniej. Tymczasem podstawił się skład do Mińska. Skład z Dęblina nadrobił opóźnienie. I teraz wszystkie pociągi są punktualnie.
Przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Tutaj można się oprzeć w oczekiwaniu na pociąg, a tutaj można posiedzieć.
Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Skład do Mińska ma podany sygnał zezwalający na odjazd w kierunku przystanku Warszawa Ochota. Tym razem rusza Intercity Zosia z Łodzi do Warszawy. Tutaj będzie położony tor W K D. O proszę, i połączy się ze starym torem, o tutaj. Intercity Zosia, jak widzicie, to długi, długi skład.
Pociąg R trzy.
Skład rusza punktualnie, niczym w Japonii. Idę w kierunku krańca zachodniego, peronu numer dwa. Tu mamy powstające przejście podziemne.
Warszawa Wschodnia. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Informujemy, że
I mamy także wielki wykop na stacji Warszawa Zachodnia. Będą także stawać tramwaje, które pojadą pod stacją.
Przepraszamy. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
I najkrótszy z peronów, peron numer jeden Warszawy Zachodniej W K D.
Kraniec zachodni. Jest i nasz bohater, pociąg z Dęblina do Błonia. Perony podmiejskie są sporo krótsze od peronów dalekobieżnych, co doskonale widać właśnie z tego miejsca. Podstawia się pociąg osobowy do Tłuszcza. Na powitanie dnia mamy piękny zestaw husarza i epoki. E U czterdzieści cztery zero zero jeden i E P zero dziewięć zero jeden cztery. Pociąg Intercity Malinowski. W takim zestawieniu dzisiaj. Opocznianka E P zero dziewięć zero piętnaście prowadzi w dniu dzisiejszym pociąg Intercity Śnieżka do Kudowy Zdroju oraz Szklarskiej Poręby Górnej. Planowy odjazd pociągu o godzinie szóstej trzydzieści trzy. Rusza Śnieżka.
Ciąg sześć stacji Tłuszcz jedzie na tor dwudziesty.
Stara dobra E P zero dziewięć.
Wagony do Kudowy Zdroju są na końcu składu. Równocześnie ruszył pociąg S K M Warszawa i to Impuls Europejczyk na linii S trzy. Na torze piątym przy peronie siódmym zameldował się Intercity Kopernik, pociąg z Warszawy do Bydgoszczy. P S A Dart E D sto sześćdziesiąt jeden zero zero osiem. Na tor szósty przy peronie piątym podstawia się Ekspres Intercity Jantar na Hel. Planowy odjazd szósta czterdzieści dziewięć. Powrót składu Jantar i innych pociągów na stację Warszawa Zachodnia. Lokomotywa Vectron na czele składu Berlin-Warszawa Express. Planowy odjazd pociągu o godzinie szóstej pięćdziesiąt jeden. Co do sekundy rusza Ekspres Intercity Jantar. Wagon restauracyjny.
Ruszam także i ja, żeby zmontować dla Was film. Premiera o dziewiątej. A Wam za oglądanie dziękuję i życzę udanego tygodnia. Cześć!